Dzisiaj robimy coś naprawdę mocnego, ponieważ będziemy kupować auto skradzione przez włamywacza. W teorii nie jesteśmy w stanie go kupić.
No nie jesteśmy w stanie go kupić, bo jest kradzione. I to jeszcze od policjanta, a policjant ma to z roboty.
W każdym razie on jest w posiadaniu tego auta, więc no nie wiem, no tylko od niego możemy w teorii to auto teraz odkupić, tak?
Nie odkupić, tylko przekupić go. Włamywacza przekupić.
Ej, ale w momencie, w którym my będziemy mieć to auto, a to auto jest skradzione, to tak jakbyśmy my je ukradli.
No nie.
Nie?
Nie. My właśnie będziemy bohaterami, że je odzyskaliśmy od porywacza.
No ale wiesz, jak odzyskaliśmy, to w teorii powinniśmy je oddać.
No to zwalimy na policjanta, że mu powiedzieliśmy, że mamy jego auto, a on nie chciał po nie przyjechać, a my nie wiedzieliśmy, gdzie on pracuje.
I dlatego takie rzeczy mówisz na kamerze teraz.
Ja mówię tobie, plan nasz po prostu.
Ale jeszcze zanim zaczniemy działać, upewnijcie się, że subskrybujecie ten kanał z aktywnym dzwonkiem. Zostawcie też łapkę w górę pod tym filmem, bo już na 25 tysięcy lajków wracamy z kontynuacją włamywacza. A w tym samym momencie, w którym oglądacie ten film, otworzyliśmy dla Was sklep mmspace.pl, ale więcej o tym już za chwilę. A o 14:45 koniecznie sprawdźcie, co nowego na kanale Mai, bo pojawi się tam kolejny film.
No nic, możemy spróbować go jakoś przekupić, tylko pytanie czym? Wydaje mi się, że wiesz, że na pewno chciałby coś do jedzenia, ale z drugiej strony nie będziemy mu robić nic do jedzenia, więc może po prostu zaproponujemy mu cały karton krówek.
Znowu? Chociaż w sumie on nic nie dostał. No dobra.
Wiesz, wcześniej te krówki mu smakowały, zabrał tylko parę i na pewno już je zjadł, dlatego jak on usłyszy o całym kartonie, to on się zgodzi na wszystko.
No, to może być racja. Patrz, jak Wiesiu już się nie może doczekać, aż go otworzymy.
Kto tam jest, Toti? Popatrz, stoi w oknie. Nie wiem, czy on śpi na stojąco, czy co, nie rusza się.
Nie wiem, ale to ci go zauważy. No w sumie nie daliśmy mu tam żadnej kołdry, ani materaca, ani w sumie nic. Zapytajmy się go, czy mu dach przeciekał. <laughs> Bo padało, także że się okaże, że ma tam mokro w środku, bo dach źle załatany.
No ta konstrukcja to wiecie. Ja nigdy wcześniej dachu nie robiłem, także... O, nie śpi. Siema.
Halo.
<laughs> Elo. Siema. Jak tam się spało?
No dobrze, dobrze.
A...
Nie przecieka, ale ja zacznę przeciekać, jak mnie nie wypuścisz.
Ty, a my mu nie zrobiliśmy żadnego kibla w środku.
No.
Kurde, gdzie my go wypuścimy?
Idź po smycz psa, na smyczy go wyprowadzi. <laughs> Ale czemu ty go otwierasz?
No muszę go wypuścić, nie?
Gdzie?
Trzymaj, Michael, lampę. Chodź, wyłaź.
Myślisz, że ucieknę? Krówki też się skończyły.
Toti!
Mogę iść za chałupkę.
No możesz, możesz.
Co ja mam go pilnować? Patrz, jak to ci się na niego cieszy.
To ty nie idź, bo cię obsika.
Grzesiu do nogi!
<laughs> O.
Od razu lepiej.
Mamy do ciebie sprawę. Krówki się skończyły, prawda?
No, skończyły, został jeden papierek, resztę zjadłem.
Okej. A ty papierki jadłeś?
Głodny byłem, smakowało jak krówki.
A może chciałbyś więcej krówków?
Tak. Ogólnie jesteśmy w stanie zaproponować ci cały karton krówek.
Na razie pół.
Na razie pół.
O, tyle krówek.
Tylko
Tylko jest jeden warunek.
musisz przywieźć nam tutaj auto. Potrzebujemy auto. Odkupić.
Macie auto.
No to co zabrałeś dla policjanta.
Ale macie auto, wasze auto, po co wam moje auto?
Bo to nie jest twoje auto.
Już jest moje.
Ale to będzie nasze, za krówki.
Aha. Taki deal.
No.
A pół pudełka to mało. To jest porządny samochód.
Się umie handlować.
Nie. Pół przed i pół po, żebyś nas nie oszukał.
Bo on wejdzie do auta i sobie odjedzie.
No nie no.
Nikt. Ja?
Jak ucieknie, to już nigdy w życiu nie zje krówek z naszego sklepu.
No.
Nie chcemy tego.
Ale no to pół przed i pół po.
Dobra, może być.
Dobra, to idziemy.
Ej, a on też idzie?
No tak, no, chodźcie. Ja ich zostawiam tam z tyłu, niech sobie pogadają.
Taki zwrot akcji.
A ja idę po krówki, które nie wiem gdzie są. Gdzie są te krówki?
Tam gdzie makaron.
Dobra, zobaczmy. O, są. Popatrzcie, ile krówek. Co oni tam robią? <laughs> Nie no. <laughs> Wy jesteście chorzy psychicznie?
Ale co wy, ja stoję z lampą tylko.
Bawimy się.
A oni się bawią.
<laughs> Dobra, zapraszam do stołu negocjacji. Tutaj mamy krówki. Możesz sobie teraz poupychać do kieszeni połowę z tego, a drugą połowę dostaniesz, jak przyjedziesz tutaj z autem. Teraz masz pewność, że cię nie oszukamy.
To jest.
Dobra, to my czekamy. Przez płot sobie przeskocz, bo nie chce mi się otwierać bramy.
A jak auto przeskoczy?
No jak przyjedzie, to mu otworzę.
Dobra, i auto ma zaparkować tu.
Tutaj, o, w tym miejscu.
Aha.
Ogólnie tylko trochę się obawiam o to, jak on tutaj będzie wjeżdżał, bo tutaj jest serio mało miejsca. On rozwali chatę. Na 100%.
A wiesz o tym, że mogłeś wziąć od niego kluczyki i ty mogłeś tu wjechać?
No w sumie mogłem, ale już wjeżdża.
No, wjeżdża, rozjeżdża chatkę.
Nie wiem w ogóle, czemu on tyle wjeżdża.
Może się zaklinował już w coś.
No nic, w każdym razie, w momencie, w którym oglądacie ten film, wystartował nasz sklep. O, i akurat wjeżdża. Proszę, proszę. Dobra.
Nie rozwalił chaty. Tylko co on robi?
Drzewo zaraz wjedzie.
No nie no. On zniszczy trawę.
On zniszczy drzewa.
No co on robi? Weź idź go uspokój. Ja tam nie idę, bo mnie przejedzie.
Aha, no to fajnie, to mnie ma przyjechać, tak?
No ciebie właśnie nie przejedzie.
Nie, ja tam nie idę.
No patrz, co on robi.
Mogę zaraz wyrzucić.
I co to zmieni?
Nie wiem, wrzucam.
<laughs> Patrz, jak zaparkował. I kontynuując o sklepie. Dokładnie takie bluzy, jakie mamy aktualnie na sobie, możecie już kupić. Drop jest oczywiście limitowany, co oznacza, że na stronie jest dana ilość sztuk i w momencie, w którym się ona wyprzeda, to te rzeczy już nigdy nie będą dostępne.
A na dodatek możecie znaleźć tam pełno fajnych gadżetów, takich jak pluszak Totiego, poduszki lub bransoletki na rękę. Także naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Każdy. Więc róbcie zakupy, bo jak nie zrobicie tego teraz i się wyprzeda, no to nie będziecie nic mieć, no proste, nie? A no i do każdego zamówienia dołączamy jakieś gratisy, a do każdego boksa zdjęcie z autografem. Więc jeśli chcecie mieć nasze zdjęcie z autografem, no to kupujcie boksa, prawda?
Dobra.
<laughs> Dobra, ty masz zadanie pilnować tych krówek.
Dobrze.
Tutaj mamy jakąś umowę, którą zaraz podpiszemy.
A on umie pisać?
Umiesz pisać?
Swoje imię.
No to się podpiszę. I teraz musisz nas zachęcić, dlaczego powinniśmy kupić to auto.
No przecież to jest piękny samochód.
No ale opowiedz nam coś o nim.
To jest, panie, to jest Volkswagen Passerati w kolorze błękit oceanu.
Ale bardziej powiedział, że to jest granatowa, nie błękitny, ale dobra.
Pan zepnie do środka. Panie,
Do środka cię woła, idź.
panie.
O, Toti już idzie. <laughs> Toti.
No i piesu się podoba. Panie, biała tapicerka.
Ty co on tu wozi, patrz!
To zabieram, to jest moje. Tego nie sprzedaję.
Ty, jak to jest twoje? My nie mieliśmy czegoś takiego kiedyś na filmie?
Może kiedyś, ale to moje.
Kolejna rzecz, którą nam zabrał i dowiadujemy się o tym teraz.
No tak, to było nasze, to prawda.
Pan wysiada? Piesu, dziękuję.
Nie wiem, zostawiam to tutaj.
Panie, drewniane listwy, to nie odpadnie na śrubę mocowane.
No rzeczywiście na śrubę mocowane.
I są elektryczne szyby.
Aha.
Automatyczna skrzynia biegów.
A pies to co? Tak.
No i pies. I piesu się podoba.
Nie no, my jeździliśmy już tym autem, także...
I dieselek, i żre jak świnia, no cudowny samochód.
Nie no, myślę jak za pół paczki krówek, że to jest dobra cena.
Nie, panie, to auto jest więcej warte.
No dalej.
Tyle mamy krówek, więcej nie mamy.
Aha, dobra, no to za pohandlowane.
No, wcześniej zeżarłeś tą drugą połowę.
To tak, bierę.
Nieważne.
A, to jest w środku, dobra, to biorę.
Dobra, on to musi jakoś... Nie wiem, coś tu musimy uzupełnić. Chodźmy, tutaj trzymaj. Uzupełnij wszystkie dane, kiedy została zawarta umowa, dane auta, dane swoje. Ja za chwilę przyjdę.
Wychodź!
No więcej krówek się nie opłaca za to dać.
I tak to już jest za dużo.
<laughs>
Ja chciałam te krówki.
Sprawdźmy furę.
Ej, on żarł McDonalda.
No i tak, ogólnie krówki są jednym z gratisów, które po prostu dorzucamy do zamówień w naszym sklepie. Oprócz tego możecie dostać kolorowankę Totiego i również rzeczy z poprzedniego dropu, których już się nie da po prostu kupić, także są to gratisy, których po prostu nikt nie daje, a są tylko i wyłącznie u nas, także tutaj macie link do strony, koniecznie wbijajcie, macie go też w opisie i w przypiętym komentarzu. A on już tutaj przyszedł, coś uzupełnił. Pokaż to, co żeś uzupełnił.
Tyle ile umiem.
Umowa zawarta dziś pomiędzy RAR włamywacz zamieszkałym wyjdzie popadnie. No mogłeś chociaż wpisać tamtą budę, tam mieszkasz aktualnie.
Nie znam adresu.
Ale popa jak on pisze dobrze.
No lepiej niż ty.
Dobra, weź się tylko podpisz. Czekaj. A podpisał się, dobra.
Dobra, będzie.
Będzie.
O!
Mamy na filmie, że...
Mamy, no.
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 A on już się sam obsłużył.
Zabieram należność.
Idzie do domu, do budy, do budy.
Idzie jeść. Ej, a on mi dał kluczyki? Ty, oszukał mnie. Kluczyki daj od auta, oszuście. Ci krówki dałem, tyle krówek, a on kluczyków mi nie dał. No. Dobra, mamy. Już chciał mnie oszukać. Jeździsz, Maja?
No?
<laughs> Tylko proszę, nie w dom.
Postaram się.
Dawaj.
A ten rar?
To bierz go też.
Rar włamywacza? Nogi mi połamiesz!
Dobra, wsiadam z Mają.
Ja nawet nie wiem, jak się jeździ.
Maja ogólnie nie ma prawka, ale nie stanowi to dla nas problemu, ponieważ nie jeździmy po drogach. Jeździmy po swoim podwórku. Hamulec trzymaj.
A który to hamulec?
Ten po środku.
Ten duży?
No.
A to jest tylko duży i mały.
No bo skrzynia jest automatyczna.
To ten mały to jest niby gaz.
Po prawej jest gaz, po środku jest hamulec.
Dobra.
Trzymaj hamulec. Uuu, ale machina.
I co teraz?
No i teraz trzymasz hamulec i wbijasz bieg.
Który?
No D, chyba że jedziesz do tyłu. Co ty robisz?
No, trzymam hamulec i wbijam, nie?
Ale tu jest przycisk z boku. I uważaj, bo już będzie jechać, skręcaj w prawo. Tylko uwaga tu na doniczkę.
Ja w nią walnę. Pozdro.
Musisz sprawdzić auto, czy dobrze jeździ.
No to robię to. Nie sięgam do pedała. Wjedziemy w to.
Co? Nie wjedziemy, jest jeszcze dużo miejsca.
Ale ja zaraz dodaję gazu.
<laughs>
Ja już dodaję gazu.
Nie rób tego.
Popatrz, co on tam robi. Aha, on siedzi pod chatą.
Ej, dawaj, rozjedziemy go.
Na podwórku. Wjeżdżaj mu na podwórko. Ej, dawaj przywal w płot, że niby chcemy w niego wjechać, tylko nie wjedź w niego.
Ale ja go potrącę.
No nie, nie rób tego. Tak trochę w płot. Już. <laughs> Ale się zesrał.
Przemeblowanie! Dobra, jak tu się cofa? Szybko.
Na E. <laughs> Ale zaczął uciekać. Ej, w drzewo nie przywal z tyłu. Dobra, ty już to.
Ej, wyłamaliśmy płot!
No i po płocie. Nie no, trzyma się.
Ej, jedziemy?
Co, znowu w niego? Nie, już starczy.
A jak teraz tutaj jechać? Jedziemy?
To teraz musisz wycofać ogólnie.
A w którą stronę kręci się, jak się chce jechać w tą?
A ty na P jedziesz? Hamulec trzeba trzymać.
Którą?
No zobacz. Ogólnie jest to ryzykowne, bo za nami jest drzewo. No co ty, po co ty tak hamujesz? Trawę mi powyrywasz.
Na D się jedzie?
No w prawo kręć, bo w płot wjedziemy. W prawo. <laughs> No nie. No nie.
Spokojnie. Ja jestem dobry driver. I teraz pokazać ci coś?
No, pokaż.
Na pewno?
No. Trawę powyrywasz.
No nie nagrywałeś, jak Wiesia wgniotła w fotel w formule.
Ja już tu nie siedzę, elo.
To pa. Ej, ale oddaj mi kluczyki.
Nie! Nie! Wyłaź stąd, wyrwałaś trawę.
To idź do włamywacza, niech sadzi.
Na tą trawę ogólnie trzeba by było skosić. Może damy mu zadanie, żeby ją skosił.
Przecież on se nogi skosi.
No ale to co?
Piesek się zasmucił.
Że nie został nagrany.
No i że już nie jeździmy.
No i co żeś zrobiła?
No, dobra.
Drifty?
A ja włamywacz jest może poszkodowany po tym wypadku.
Po jakim?
No tym, co teraz był.
Wszystko gra?
Tak, naprawiłem płot. Ale wiesz, chilluję sobie w ogródku, a tutaj, no cóż,
No Maja nie umie jeździć, nie?
nie da się ukryć.
On niby umie.
Jakoś tu przynajmniej wjechał, nie?
Ja też bym jechała.
Jakoś.
Jakoś.
Jak się czujesz z tym, że zaraz dostaniesz pierwszą robotę na naszym podwórku?
Jaką robotę?
No, Ziutek właśnie poszedł po kosiarkę i będziesz kosić trawę. Tą całą trawę.
Mam warunek.
Jaki warunek?
Z pełną miłością i szacunkiem do ciebie, ale więcej nie wsiadaj za kierownicę, wtedy chętnie skoszę trawnik.
No, dobra, umówmy się, że może być.
Okej.
A umiesz kosić trawę?
To jest dobre pytanie.
Nigdy nie kosiłeś trawy?
No nie. Widziałaś trawę tam, gdzie mieszkaliśmy poprzednio?
No w sumie widziałam.
No, co kury nie zjadły, to rosło.
Mhm. O, idzie, idzie, patrz, idzie, twój pojazd idzie.
W sumie już mógł zacząć kosić. Jak i tak pcha po trawie.
Chyba chciał zostawić to dla ciebie w pełni, żeby ci nie odejmować tej przyjemności.
Mhm.
Trochę ruchu na świeżym powietrzu dobrze mi zrobi.
Mamy dla ciebie robotę.
Już mu powiedziałam.
Powiedziałaś, umie kosić trawę?
Tak.
Powiedział, że nigdy nie kosił.
Nie?
Nie.
Ale umiesz.
Tak.
No dobra, to masz kosiarkę. No i całe podwórko byłoby do skoszenia, nie?
Okej.
Dodatkowa premia krówek będzie, jak się uda.
Dobra, okej.
Dobra, to my idziemy.
Aha.
I jak skończysz, to zapukaj w szybę.
Dobrze.
O.
On do mnie powiedział, że jest jeden warunek, żeby skosił trawę.
Jaki?
Taki, żebym nie wsiadała nigdy za kierownicę.
Zgodziłaś się na to.
Powiedziałam mu, że tak, ale mrugałam jednym okiem. <laughs> Chodź, Wiesiu!
Nie wiem, co on robi tylko. Może chce się odpowiednio ustawić.
Ty patrz, psa nam skosi.
Czy jakby kosiarka chodziła, nie wiem. Chodź. <laughs> Pies czeka na tą kosiarkę.
Ej, on na nią wchodzi.
<laughs> Ogólnie nie wiem, trochę już tutaj czekamy w domu i jeszcze kosiarka się nie włączyła.
No. I chyba już się nie włączy, wiesz.
Na początku myślałem, że nie wiem, może się ustawia czy coś, ale on kosi trawę z wyłączoną kosiarką. No popatrzcie sami. Toti pilnuje, ale ciężko idzie ta robota.
Wiesz o tym, że on tylko wyjeżdża nam trawę, w sensie ją depta.
A ty co zrobiłaś autem?
Ale ja tylko w jednym miejscu, a on już połowę podwórka tak leci.
<laughs> Nie wiem, może dajmy mu jakieś łatwiejsze zajęcie.
Jakie?
Na przykład niech kupy psa pozbiera. Daj mu worek i powiedz mu.
Nie, ja mu nie mówię.
No to daj worek, ja mu powiem.
Ja już mu mówiłam ostatnim razem i on do mnie cały czas jakieś warunki stawia. A ciebie się może boi.
Zapytamy go, jak mu idzie. Jak tam idzie?
Świetnie!
Świetnie?
Tak. Tylko ta rączka taka jakaś dziwna jest.
Masz, idź do kolegi. Już nawet pies się znudził tym debilizmem.
Tutaj byłby dobry TikTok typu czemu nie bawisz się z kuzynem? Tymczasem kuzyn. Nie no. Dobra, dobrze jest koszone, dawaj.
To dobrze, dobrze?
No, chodź, mam lepsze zajęcie.
Atakuję.
Już masz premii 10 krówek za to, ale tutaj masz jeszcze worek.
Mhm.
I jak pozbierasz wszystkie kupy psa z podwórka, to dostaniesz 2 razy tyle, czyli 20 krówek.
Mhm. A co mam z nimi zrobić?
Pozbierać i wyrzucić do śmietnika.
Mogę zatrzymać?
No jeśli chcesz. Weź mnie wpuść szybciej, ty wiesz, co on gada.
Słyszałam, chciałam cię specjalnie z nim zamknąć.
On chce te gówna sobie zatrzymać.
Ej, on serio sprząta.
Nie no, w sensie wiesz, to, że sprząta, no to git, tylko on chce je zatrzymać dla siebie.
No to niech się zatrzyma. A co on chce z nimi zrobić? Może jak mu się krówki skończą?
No. Nie, nie gadaj tak, ja o szczegóły nie pytałem, nie. Może potrzebuję do jakiegoś eksperymentu, nie wiem. Nie chcę o tym wiedzieć. Kończymy film.
Przecież to się dopiero zaczyna robić ciekawe.
Popatrz, już pokazuję. Aha, schował do kieszeni. No nie, <laughs> on tu idzie. Proszę, idź go zamknij do tego domku.
On gówno zamknął do kieszeni?
Tak, idź go zamknij do tego domku. Powiedz, że tam na niego premia czeka.
Nie.
Powiedz mu, bo on idzie. On po premię idzie. A ja go oszukałem, bo nie mamy więcej krówek. No weź, bo on tu jest. Co jest?
Masz jeszcze woreczek, tam jest tyle pięknych kup.
Dla mnie to jest za dużo. Z dzisiejszego filmu to by było na tyle. Jeśli nie oglądaliście poprzednich części, to koniecznie je sobie nadróbcie, klikając tutaj w całą playlistę lub tutaj w następny filmik. No i oczywiście wbijajcie na nasz sklep.
MM Space, ponieważ jest najlepszy na świecie. Yo.
Trzeba go zamknąć.
W psychiatryku.